Dzień dobry wieczór, jest dziewiąty dzień czerwca, do końca roku pozostało dwieście pięć dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Anna, Felicjan oraz Ryszard. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Przyjaciela. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok tysiąc dziewięćset szósty. Późniejszy trzykrotny premier Rzeczypospolitej i marszałek Sejmu Walery Sławek został ciężko ranny w czasie ataku organizacji bojowej P P S na rosyjski pociąg pancerny pod Milanówkiem. P P S, Polska partia polityczna o charakterze niepodległościowym, socjalistycznym i pracowniczym, założona w listopadzie tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego podczas tak zwanego Zjazdu Paryskiego jako Związek Zagraniczny Socjalistów Polskich. Jedna z najważniejszych w Polsce sił politycznych do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Przez niemal cały okres Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej działała jako samodzielna partia na emigracji. W latach schyłkowych P R L powstało w Polsce kilka partii o nazwie Polska Partia Socjalistyczna, pretendujących do kontynuacji tradycji przedwojennej, między innymi P P S Piotra Ikonowicza założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym i utworzona w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć P P S Jana Józefa Lipskiego. Na dwudziestym piątym Kongresie P P S w dniach dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego wszystkie partie odwołujące się do tradycji P P S w kraju połączyły się ze strukturami P P S na emigracji, zachowując tym samym ciągłość istnienia partii od jej powstania w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Pięciu górników zginęło w wyniku wybuchu gazu w K W K Siemianowice. Lista katastrof górniczych w Polsce obejmuje zdarzenia na terenie dzisiejszych Polski, w których zginęło co najmniej pięć osób. W dwa tysiące siódmym w polskich kopalniach zginęło piętnaście osób, a Wyższy Urząd Górniczy odnotował ponad dwa i pół tysiąca wypadków, z których osiemnaście sklasyfikowano jako ciężkie. W dwa tysiące ósmym zginęło dwudziestu dwóch górników, a dwudziestu odniosło ciężkie obrażenia. Do końca lipca dwa tysiące dziewiątego w kopalniach śmierć poniosło piętnaście osób, a do końca czerwca w całym polskim górnictwie zdarzyło się tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć wypadków, z czego tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć w kopalniach węgla kamiennego.
piętnastu górników, w tym dziesięciu z kopalń węgla kamiennego, zostało ciężko rannych. Dane Wyższego Urzędu Górniczego wskazują na ludzkie błędy jako główne przyczyny wypadków. Powstają one w większości podczas transportu oraz obsługi maszyn i urządzeń. Najczęstsze naturalne przyczyny katastrof to wybuchy pyłu węglowego, wybuchy metanu oraz pożary powstałe od zapalonego metanu. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi to wojna secesyjna. Zwycięstwo konfederatów w bitwie pod Port Republic. Operacja Jacksona w Dolinie Shenandoah. Niezwykle ważnej dla sił północy ze względu na to, że armie z południa mogły użyć doliny dla wprowadzenia uderzenia wprost na ich tyły. Miały na celu wiązanie znacznych związków taktycznych unionistów, które w innych okolicznościach mogłyby zostać użyte dla wsparcia generała George'a w jego zmaganiach w kampanii półwyspowej. Jackson wywiązał się z powierzonych mu zadań znakomicie. Dysponując niewielkimi siłami nigdy nie przekraczającymi szesnastu tysięcy ludzi, w okresie od trzydziestego kwietnia do dziewiątego czerwca przemierzył ponad sześćset kilometrów, wygrywając pięć bitew, w których wyeliminował z walki siedem tysięcy przeciwników, przy dwóch i pół tysiąca strat własnych i zaprzątając uwagę około sześćdziesięciu czterem tysięcznym wojskom Unii. Dwie kolumny wojsk Unii deptały po piętach drugiemu korpusu Jacksona, gdy ten wycofywał się w głąb doliny na południe. Nie mogąc wobec szczupłości sił własnych poradzić sobie z obiema naraz, Jackson dzień wcześniej pod nadrzeczną wioską Cross Keys powstrzymał pierwszą z nich, dowodzoną przez Johna Fremonta, paląc przy okazji jedyny most na Shenandoah. Przy czym zwrócił się przeciwko armii Jamesa Shieldsa, gdy jej czoło docierało do Port Republic. Tu zamierzał wygrać bój spotkaniowy, a następnie wrócić i skończyć z Fremontem. Tymczasem twardy i zdecydowany opór dwóch brygad Shieldsa uniemożliwił wykonanie planu. Walka przedłużała się, trzy tysiące niebieskich kurtek przez trzy godziny powstrzymały ataki ludzi Jacksona, zadając im spore straty. Przewaga liczebna doprowadziła w końcu do wymęczonego zwycięstwa południowców i odstąpienia unionistów na północ, ale konfederaci byli też skrajnie wyczerpani. Wskutek poniesionych strat i niedostatków w zaopatrzeniu niepokonany dotąd Jackson zrezygnował z zamiaru ataku na kolumnę Fremonta, oddalił się w górę doliny Shenandoah, by w nocy z dziewiątego na dziesiątego czerwca przekroczyć przełęcz Browna w paśmie Blue Ridge i dołączyć do armii Roberta Lee.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Zwodowano włoski pancernik Roma. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Włochy, realizując dążenia do uzyskania mocarstwowej pozycji w basenie Morza Śródziemnego, odstąpiły od regulacji w dziedzinie zbrojeń morskich, nie podpisując drugiego traktatu londyńskiego. Umożliwiło to rozpoczęcie budowy nowych dużych okrętów w celu powiększenia potencjału uderzeniowego Regia Marina. Stępkę pod budowę pancernika Roma trzeciej jednostki typu Littorio położono w stoczni Cantieri Riuniti della Adriatico. W porównaniu z pierwszą parą pancerników dwa nowo rozpoczęte okręty miały powiększoną o niemal trzy metry długość całkowitą i co za tym idzie wyporność standardową większą o czterysta dwadzieścia sześć ton. Wodowanie okrętu nastąpiło dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Otrzymał on nazwę Roma, tradycyjną we włoskiej marynarce wojennej. Prace wykończeniowe na pancerniku trwały do czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i w tym dniu wszedł on do służby w Regia Marina. To wszystko na dziś, bardzo dziękuję za uwagę, jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie dwudziestej, a tymczasem dzięki wielkiej, narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.